Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Alicja Bachleda-Curuś, takiego prezentu od Marcina Gortata mo kreska e pozazdrości jej k kreska da kobieta. Alicja Bachleda-Curuś trzydzieści pięć lat. Otrzymała od Marcina Gortata, trzydzieści cztery lat. Niezwykły prezent urodzinowy. Jego wartość zwala z nóg? Choć kreska od wielu lat mieszka za oceanem, C Z sto przeje kreska D kreska A do Polski, odwiedzajce rodziców w ukochanym Krakowie. Czasem te kreska wpada wraz z synem Henrym Tadeuszem, dziewięć lat, do Zakopanego, by odwiedzi ogrom familii Bachledów. Warszawa pojawia się na trasie jej woja kreska Y zazwyczaj wtedy, gdy aktorka musi stawić się na planie nowej produkcji. Ostatnio była to komedia siedem rzeczy, których nie wiecie o facetach z dwa tysiące szesnastego roku. Ale jeśli przyje kreska D kreska A prywatnie, zawsze jest to nie lada wydarzenie. Rok temu odwiedzi ba stolic, aby w Łazienkach Królewskich wziął udział w przyjściu zorganizowanym na cze przebywających wtedy w naszym kraju księcia Williama, trzydzieści sześć lat. X I kreska Naked, trzydzieści sześć lat. Aktorce towarzyszy Marcin Gortat, trzydzieści cztery lat. Czuł się zaszczycony, kreska E mok pozna księcia Williama ze wspania P P B N klasy kobiet u boku, komentował później sportowiec na swoim profilu internetowym. Pamięteka z wydarzenia na swoim profilu opublikowała Ala. Jak wienie się, aktorka i koszykarz wkrótce znów odwiedz Warszawę. Tym razem pojawi się na koncercie amerykańskiej piosenkarki Beyoncé, trzydzieści lat, który odbędzie się trzydziestego czerwca na Stadionie Narodowym. I nie byłoby w tym nic wielkiego, gdyby nie fakt, kreska e sportowiec zafundował ukochanej caplo kreska V I P.
Za mokre skaliwo obejrzenia wyjątkowego koncertu, a tak kreska e wykwintne dania i drinki serwowane przez prywatnego barmana miał zabaci niebagatelny kwot pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ale to nie koniec. Koszykarzowi, który w Stanach Zjednoczonych jest gwiazd, uda bo się umówi na spotkanie z sam Beyoncé. Wszystko to będzie prezentem z okazji urodzin aktorki. Jednak najlepszym podarunkiem jest czas, który mógł sobie powici. Ona mieszka przecie kreska na co dzień w Los Angeles, on za w Waszyngtonie. Te dwa amerykańskie miasta dzieli prawie cztery tysiące kilometrów. Co prawda Marcin jest posiadaczem prywatnego odrzutowca i na spotkanie z ukochaną kreska E przylecie zawsze. Z drugiej strony jest osób niezwykle zajęte, trenuje, rozgrywa kolejne mecze, a tak kreska E udziela się charytatywnie. Nie ukrywa jednak, kreska E marzy o rodzinie. Nie wyszło mu z model Kanen Kociuk. Bliska znajomość do trzydzieści trzy L. T kreska nie przetrwa ba, a fotomodelka Paula Tumala do dzisiaj li kreska e rany. Zarówno sportowiec, jak i aktorka wiec, jak trudno jest, mieszkajce w U S A, pielęgnować związek z osób mieszkajce w Polsce. I kreska E nikt lepiej nie zrozumie Polaka na emigracji jak drugi Polak. I kto wie, mo kreska E po wspaniałym koncercie wreszcie doczekamy się zarczyny.